Katecheza piąta. Wszystkie drogi Kościoła prowadzą do człowieka.
To, co już żeśmy mówili w czasie tych naszych rozważań, to jest, zauważmy, że właściwie to trudno powiedzieć, czy ta encyklika Redemptor Hominis, im dłużej ją rozważamy, ona jest o Panu Jezusie, czy jest o człowieku. No właśnie, i to jest, i to jest właśnie ten fenomen Jana Pawła drugiego, że on w tym określeniu Redemptor Hominis, on właściwie dokonał pewnej wspaniałej takiej syntezy, że najpełniej, najpełniej człowiek odnajduje się w, w Panu Jezusie, w Chrystusie, w tym jest największa godność to w tym człowieczeństwie Zbawiciela, jednorodzonego Syna Bożego. Jest największa godność człowieka. I z, z drugiej strony, kiedy człowiek wpatruje się w tego swojego Odkupiciela, kiedy go rozważa, ten, to misterium, to człowiek najpełniej odnajduje siebie w końcu, bo to jest w końcu, no, kim ja jestem, w czym uczestniczę, do czego, do czego ja dążę, w czym żyję. I, i, i to wyznacza też ten kierunek duszpasterski, że Jan Paweł drugi wskazuje też to, jak Kościół po, ma, powinien postępować, jakie są jego zadania, czego dotyczy ta misja Kościoła. No i, i dalej, jak patrzymy, to e, Ojciec Święty wskazuje, że Kościół nie może od, odstąpić od człowieka. To ponieważ ten Chrystus w jakiś sposób zjednoczył się z każdym człowiekiem, to i, i Kościół w żaden sposób nie może od tego człowieka odstąpić. Że Kościół też e, powinien, i właściwie to jest zadanie, to jest misja Kościoła, by nie, nie tylko nie odstąpić człowieka, ale e, dzielić los tego człowieka, a w tym, e, bo to e, Kościół przecież e, składa się, składa się z ludzi. Kościół nie może odstąpić od człowieka, którego los, to znaczy wybranie i powołanie, narodziny i śmierć, zbawienie lub odrzucenie, w tak ścisły i nierozerwalny sposób zespolone są z Chrystusem. Zauważmy, że Jan Paweł drugi ujmuje wciąż tego człowieka w sposób taki podwójny. I tu życie Kościoła, Kościół ma się troszczyć o tego człowieka, nie może być mu los obojętny tego człowieka tu na tej planecie, na tej ziemi, papież tak pisze.
Na tej planecie, na którą Stwórca oddał pierwszemu człowiekowi, mężczyźnie i kobiecie, czyniąc, żeby czynili sobie tą ziemię poddaną, ale też tutaj Kościół też nie może zapomnieć o tym człowieku w jego wymiarze tym jeszcze nadprzyrodzonym, że ta cała rzeczywistość człowieka nie ogranicza się tylko do tej rzeczywistości bytu i, i działania, świadomości, woli, sumienia i serca tu na tej ziemi. Prawda? I mm, człowiek ma własną historię życia, tak pisze papież. Każdy człowiek ma własną historię życia i która no, tu się toczy na, na, tej, na tej ziemi, ale i, i to jest, to jest też jako program dla Kościoła, to Jan Paweł drugi pisze, że człowiek ma nade wszystko swoje własne dzieje duszy. No, my myślimy, że to dzieje duszy to tylko święta Tereska od Dzieciątka Jezus napisała, prawda, dzieje duszy. Natomiast to jest też ważne, to też, żebyśmy to rozumieli, to jest przepiękny rys naszego papieża, dlatego że on w późniejszych dokumentach, takich już duszpasterskich, kierowanych do księży, to on będzie zwracał uwagę, że bardzo ważnym obowiązkiem kapłana jest towarzyszenie duszy, kierownictwo duchowe. To poświęcenie czasu i pielęgnowanie tego dzieła, które dokonuje Bóg w duszach poszczególnych ludzi. I papież będzie nas później, kapłanów, pouczał w różnych, w różnych e, takich skierowanych listach do kapłanów i w takich pouczeniach, że nie, że nie wolno żałować czasu na, e, na to zatrzymanie się nad pojedynczym człowiekiem i to kierownictwo duchowe należy do bardzo ważnych zadań duchowych. No ja wiem, jak to jest w naszym życiu kapłańskim, że jest tyle rozlicznych i ważnych obowiązków, przecież kapłan i kawę musi wypić, i, i ten, ale i, i, i kościół pobudować, i, i lekcji religii nauczyć w szkole, i, i, i kazania głosić piękne, duże, że tam właściwie to kto by tam się zajmował kierownictwem duchowym, prawda? No jeszcze tam siostrom pobożnym to jeszcze można, nie? I, i tu w ruchu Światło Życie my mamy ten skarb, kochani, prawda? Że my odkrywamy i w tych ruchach takiego żywego Kościoła zaczynamy odkrywać i cenić sobie to, prawda? To, że ktoś ma tego stałego kierownika, kto towarzyszy i pielęgnuje się ten dialog między człowiekiem a Bogiem.
Że te dzieje duszy to nie, to nie jest tylko historia tutaj, ta historia taka na ziemi, prawda? Ale też jest ta historia sumienia, ta historia, która się dokonuje w sercu i to są właśnie te własne dzieje duszy, które pisze Bóg z każdym poszczególnym człowiekiem, w, w, w każdy, z każdym inaczej, prawda? Indywidualnie. I stąd, kiedy Jan Paweł drugi apeluje, że drogą Kościoła jest, jest człowiek, że i ta droga Kościoła prowadzi do człowieka, no to my, my już to też, też w inny sposób, w inny sposób to rozumiemy, bo zauważmy, całe dzieje zbawienia to nie idzie na ilość, tylko na jakość. Jeden Adam zgrzeszył, poszło na wszystkich ludzi. Tak? Jeden Pan Jezus dokonał odkupienia, wpływa to na wszystkich ludzi. Prawda? I teraz czasami takie, przepraszam, że odchodzę od tego, ale tak, tak mi się przypomniało, jak czasami ktoś tak jęczy, że, że takie, ten Kościół to same zło w tym Kościele. Wszystkie są tylko na, nadużycia, wynaturzenia i w ogóle B i, i jak najszybciej wypisać się z tego Kościoła, nie? Że Pan Jezus umarł i na darmo, bo to same badziewie w tym, w tym świecie, w tym Kościele, tak? Nie. Zobaczcie, co myśmy już w różny sposób to mówili. W Kościele mamy masę ludzi, masę, to, to mamy tysiące, setki tysięcy ludzi udokumentowane, prawda? Nie wiem, to by trzeba było policzyć, bo to już nie sposób to, tego wszystkiego zliczyć, gdzie Kościół orzekł w sposób kanoniczny przez sprawdzenie, przez różnego rodzaju instytucje badawcze w Kościele, przez procesy informacyjne, gdzie określono, że ten człowiek jest święty, że miał heroiczność cnót, prawda? Wiary, nadziei, miłości, że wykazał się wielkim człowieczeństwem, wielką świętością poszczególni ludzie. Mamy przepiękne przykłady już wspomnianego dzisiaj świętego Maksymiliana i różnych świętych, którzy oddali życie, wznieśli się na wyżyny świętości i człowieczeństwa. Dlatego to jest Kościół, to jest ta rzeczywistość ludzi, którzy odpowiedzieli Bogu. Prawda? Ta droga Kościoła idzie właśnie przez tych ludzi, przez takich ludzi. Tu jest jakość Kościoła. I to tylko w nas w jakiś sposób no, immobilizuje i, i, i zawstydza, że jeszcze nie jesteśmy, że jeszcze nie jesteśmy no, na, na takim etapie odpowiadania Bogu na tą łaskę, do której nas zaprasza, że nie wchodzimy na tą drogę, którą wyznacza nam, wyznacza nam Kościół. Ku tej świętości, ku tej prawdziwej, pełnej tym dialogu ku Bogu. Ale jak to rozumieć, nie? Mi się przypomina, jak to ojciec Knapik kiedyś był u tego, u, tak? U, chyba to on był u, Jana Pawła drugiego kiedyś tam na tym, na, na Watykanie i przy kolacji papież mówi, a ile ojciec ma lat? On mówi chyba tam sześćdziesiąt osiem czy coś, a papież mówi, o, to ja już w tym wieku to już byłem papieżem. A ten ojciec Knapik mówi, no właśnie się wstydzę. <laughs> Że jeszcze nie jest papieżem, no, że w tym wieku, a jeszcze nie doszedł do papiestwa. Więc, no, więc nie o, takie, nie o taką świętość chodzi, to jest humor, prawda? Każdy z nas indywidualnie e, potrzebuje odkrycia e, tej swojej historii, prawda? Każdy z nas nie przez naśladownictwo innych świętych, tylko przez ten dialog z, o, z własnym Zbawicielem, przez ten dialog odkrywać to, co, co w nas pokłada i czego od nas oczekuje. I to jest piękno, wtedy się buduje piękno, piękno tego Kościoła. Także człowiek jest pierwszą i podstawową drogą Kościoła. Drogą wyznaczoną przez samego Chrystusa, drogą, która nieodmiennie prowadzi przez tajemnicę wcielenia i odkupienia. Także jeżeli będziemy chcieli poprawić ten Kościół, to bierzmy się za... Aha, tak, za sąsiada chciałem podpuścić, nie, za, za, prawda? Ja jestem odpowiedzialny za ten dialog swój, prawda? Chrystus, który za wszystkich umarł i zmartwychwstał, może człowiekowi przez Ducha swego udzielić światła i sił, aby zdolny był odpowiedzieć najwyższemu swemu powołaniu. I znów, kiedy słyszymy to wezwanie do świętości, to dzisiaj już ksiądz Wojsław to już wyjaśnił, prawda, że nikt nie jest w stanie bez Ducha Świętego, przywołał te słowa świętego Pawła, tak? Nikt nie jest w stanie bez Ducha Świętego powiedzieć, Jezus jest moim Panem, jest Zbawicielem, życiem, postawą całą, tak? Ale Chrystus, który za wszystkich umarł i zmartwychwstał, może człowiekowi przez Ducha Świętego udzielić tej łaski. Może, prawda? Tylko, czyli jest mocen, jest. Także i wobec nas, tylko potrzeba z naszej strony tej, tej zgody, tej wiary i tej konsekwencji, no bo to wiadomo, że my potrzebujemy czasu na ten wzrost ku świętości. My potrzebujemy czasu. Trzeba pokornie uznać ten fakt. Musimy być równocześnie świadomi zagrożeń, świadomi tego wszystkiego, co wydaje się być przeciwne temu, aby życie ludzkie stawało się coraz bardziej jakie? Ludzkie. Bo święty to jaki człowiek? No człowiekiem jest, no w końcu jest tym ludziem, prawda? Prawdziwym, w pełni człowiekiem. Tym człowiekiem w Chrystusie, gdzie, gdzie rozwija się w nim wszystko. Cała, cała ta miłość nadprzyrodzona, to, to wszystko, co jest takim bogactwem człowieczeństwa.
Właśnie to, co widzimy u, u wielu, wielu świętych, no to ich heroiczna miłość i świętość bardzo mocno przekłada się na bezinteresowną i heroiczną miłość wobec ludzi. Prawda? To, to wyraźnie widać. Tylko że my to jakoś tak nie zawsze do końca mamy tą cierpliwość przeanalizować to. No i znowu, co, co staje na przeszkodzie, prawda, ku, ku temu, ku kroczeniu tą drogą? No, no człowiek współczesny lęka się. Tak jak i dawniej się lękał, tak i dzisiaj lęka. No, te rozważania, krucja, te rozważania z encykliki jakoś tak bardzo dzisiaj nam pasują do tych, chociażby tej krucjaty, prawda? No to ten lęk. I to ta, przede wszystkim lęk przed alienacją, że, że gdzieś nie pasujemy do tego świata, że musimy się dostosować do, tej, do tego całego nurtu, w jakim żyjemy, prawda? Jak dzisiaj chyba największym lękiem to jest to, że nie jesteśmy na topie. Zwłaszcza młodzież, to jest, przecież to jest szał, jak, jak silnie oddziałuje ta moda, te, to wszystko, bo wszyscy tak, bo tak, bo tak wszyscy, bo tak wszyscy robią, bo tak wszyscy myślą, prawda? To jest jakiś, jakiś lęk, żeby nie być jakimś odmieńcem. I, i, a przecież jeszcze do, są inne, inne są róż, w różnych zagrożeniach, w różnych lękach ludzie żyją. No, takimi lękami to są konkretne zawieruchy wojenne, konkretne katastrofy, kataklizmy. Już ludziska na myśl o do dwa tysiące dwunastego roku już mdleją, nie? Będzie i Majowie, i Chińczycy, i kto tam jeszcze, no już obliczyli, że będzie koniec świata i tylko czekać, nie? Już macie zapasy w tych piwnicy na, na koniec świata? To dobrze. Tak, no więc, więc robić zapasy, słoiki, bo to w tym, więc hej, my, my, bo my możemy się śmiać, prawda? Bo my, my już mamy ten skarb wiary, takiego zaufania Panu Jezusowi, już jakiego, takiego myślenia Bożego, ale ci, co nie znają Chrystusa, którzy nie mają tej dobrej nowiny, to żyją naprawdę w, w lęku. Zresztą też doświadczają konkretnego, realnego zagrożenia. My żyjemy na razie w czasach, gdzie jeszcze nikt nie oczekuje od nas świadectwa do przelania krwi. Prawda? Więc, więc tutaj tu, w różnych, w różnych sytuacjach ludziska żyją, tym bardziej, tym bardziej człowiek potrzebuje w takiej sytuacji Chrystusa. I, i dopiero w Chrystusie, dopiero człowiek od, od, odkrywa, odkrywa po prostu y, sens swojego życia i, i sens tego wszystkiego, co doświadcza, i inaczej patrzy na te sytuacje próby. To, to właśnie w Chrystusie, tym bardziej, tym bardziej w takiej y, w takiej sytuacji. No a jeszcze Jan Paweł drugi wskazuje na inne takie realne zagrożenia, jak wyniszczanie naturalnego środowiska człowieka, gdzie człowiek, nie licząc się z Bogiem, zamiast być stróżem i, i panem szlachetnym, zgodnym z powołania Bożego, no to staje się eksploatorem tego wszystkiego, że wyniszcza tą przyrodę w sposób rabunkowy, bez żadnego opamiętania. I to dopiero powrót do Chrystusa umożliwia uporządkowanie moralności, etyki. Człowiek, odnajdując swoją godność w Chrystusie, zaczyna być godnym też człowiekiem, bardziej ludzkim i wobec przyrody, wobec tego świata, wobec tych wszystkich no, nieuporządkowanych podejść do otaczającego świata, bo im bardziej jak ktoś ulega różnym pożądaniom, różnym namiętnościom, to mówimy, że zachowuje się jak co? Jak zwierzę, nie jak człowiek, prawda? To my nawet tak potocznie to mówimy. Więc właśnie ten powrót do Chrystusa i odkrywanie tej, tej swojej godności w Chrystusie sprawia, że człowiek znów staje się w dobrym tego słowa znaczeniu coraz bardziej ludzki, ba, bardziej ludzki. Prawda? No, czy wobec tych zagrożeń, czy, czy wobec tych zagrożeń tego zła i, i moralnego i, i konkretnych takich, no, tych, tego nawet bym powiedział zagrożenia tego programowego, bo kiedy papież pisał, to przecież cały komunizm był, prawda? Myśmy jeszcze w tym czasie żyli, gdzie jeszcze nikt nie myślał tak na serio, że się to wszystko zawali, że ten komunizm, że to wszystko będzie zmiana. A papież pisze z wielką nadzieją wtedy, prawda? Ukazując Chrystusa, to zaufanie Jemu i odkrywanie swojej godności, kiedy, człowiek, kiedy Kościół ma bronić też człowieka, tak? I, i ukazywać pełną jego tego godność ludzką. I, i, po, i zobaczmy, jakie to przyniosło z perspektywy lat. Widzimy piękne owoce, jednak Jan Paweł drugi miał rację. I, i tą metodę, i to, to podejście, to podejście do, do takiego, w tą duchowość, którą nam wyznacza papież, tym bardziej nas powinno to umacniać, tym bardziej zachęcać, że tą metodą warto dalej kroczyć, prawda? Bo pojawiają się nowe oczywiście zagrożenia na dziś, nowe, nowe wyzwania, ale to Chrystus jest na każdy czas, na każdą tu odkrycie swojej godności, wolności, to wszystko musi przynieść owoce, przyniesie na pewno. Jeżeli tylko otworzymy się na ten dar Ducha Świętego i będziemy świadomie pisać tą historię swojej dzieje własnej duszy.